No, rozpakowane, proszę Państwa, ale dostaliśmy zleconko malutkie. Jedziemy do Mysłowic zapakować jedną paletkę jeszcze przed dojazdem do bazy. I tak patrzę, jak to będzie wyglądało, z tego względu, że mamy tutaj, proszę Państwa, sto kilometrów zasięgu, siedem kilometrów jeszcze do załadunku i potem trzeba na bazę jeszcze wrócić, także ze czterdzieści będzie. I się zastanawiam, czy tankować, czy nie. <laughs> No nie wiem, na ile adekwatne jest to, co podaje tutaj ten zasięg, no nie? Się nie okazało, że gdzieś stanę i trzeba będzie lawetę wciągnąć. <laughs> No niby sto kilometrów nie powinienem zrobić, może jakieś pięćdziesiąt zrobię. No proszę Państwa, zastanawiamy się bardzo. Nie mam tutaj żadnej stacji po drodze, bo mamy tego Eurowaga i ten Eurowag potrzebuje niektórych stacji, nie wszystkich. Chociaż z piątkę bym mógł dolać, no nie, ale... No może objadę na tym. Zostawię mu dwadzieścia kilometrów zasięgu. Oni mają stację u siebie, no nie? Swoje paliwo mają. No, już wiem, że w poniedziałek lekarz. I jak zrobimy lekarza, to będziemy mogli we wtorek już wyjechać w trasę może. Także wiem, że pracuję dalej. Przynajmniej tak to wygląda, skoro mówi, że w poniedziałek lekarza trzeba będzie zrobić. Chyba by nie kazał lekarza robić i jakby roboty nie przedłużał, no nie? Jeszcze pięć kilometrów. Dalej pokazuje sto kilometrów zasięgu, więc on tak uaktualnia co, co dziesięć kilometrów.
Ale dzięki tym tutaj trasom, gdzie pięćdziesiątka jest cały czas i kombinacje alpejskie, żeby się gdzieś tam przejechać, to spalanie zeszło do dziesięć jeden. <laughs> Mówi rekordzista, rekordzista, ale to jechał praktycznie z, z małym ładunkiem niedaleko, jakąś taką krótką trasę robił i było dziewięć dziewięć u niego. Więc a, jeszcze rekordu firmy nie pobiłem. Nie dotyczy M P K, my jedziemy prosto. Elektrownia Jaworzno, proszę Państwa, tutaj. Oj, drogi tragiczne tutaj, te takie na uboczach. No, dzisiaj otworzyli yy, tą, tą, tą siedemdziesiątkę, dziewięćdziesiątkę czwórkę, tą patatajkę do końca. Czyli to połączenie z Berlina do Wrocławia, co jest. Nie dziewięćdziesiątkę czwórkę. Siedemdziesiątkę ósemkę, czy jakoś tak. Także już nie ma betonu. No jeszcze cztery kilometry do załadunku i potem szybciutko do domku. Może jako to objedziemy. Jodymy, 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 bo podjadą bliżej i potem będę musiał stać długo. Rzut beretem tu mamy już stąd. Jakoś dużej różnicy nie odczułem tym, że jestem dwadzieścia pięć centymetrów szerszy. Tutaj w lewo i jesteśmy na miejscu.
Gdzie to, to, to wjazd mają do tej firmy, proszę Państwa? I gdzie jakąś rampę? Tutaj tędy chyba trzeba pojechać jakoś. Tam mogłem zjechać. Ja myślę, że to ta firma. Fabryczna dwadzieścia tutaj jest. To było dwadzieścia jeden, to pewnie będzie tutaj w prawo. Tak? Jak? Na zdrowie, dziękuję. Cutters? Nie. Jak to się nazywała? K-Design. To gdzie ta firma jest, kurde? A, tutaj. Czego trąbi? Tutaj jest ta firma. O kurde. Ale droga. Mam nadzieję, że się tu zmieścimy. E, cztery metry jest spokojnie.
To do załadunków macie jakiś inny wjazd?
No. Tam trzeba jechać. Pojedziesz sobie tutaj, jedziesz prosto, przystanek jest za przystankiem w lewo, kawałek znowu w lewo i na dół w prawo.
O kurde. To od fabrycznej jest wjazd, tak?
Tak?
Od fabrycznej jest wjazd.
Ja nie wiem, na ile to chodzi. Za przystankiem zaraz będzie
Czyli z powrotem w prawo,
tak, do, tak,
do głównej w prawo, czy w lewo?
tak, w prawo.
W prawo. I zaraz za przystankiem w lewo.
W lewo, kawałek sto metrów dwieście, w lewo znowuż, na dół się zjedzie, jaki budynek będzie i to ogrodzenie i w prawo i
Mhm. Aha, no to muszę się nawrócić.
prosta droga.
Dla was tak, jak tutaj codziennie jesteście. <laughs> No i widzicie, jak to jest, proszę państwa. Inny wjazd jest do firmy. Czyli tamta nawigacja miała rację jednak. I no se człowiek w kółko pojeździł. Ech. No, dwie nawigacje i...
Tutaj w lewo jednak. To, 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 to. Czy to tamto, to, to po prawej? Kurde. Tutaj? To, to. Przepraszam, do tej firmy K-Design.
Na to side?
Czyli tutaj w lewo i w lewo. Dzięki. O, to tutaj chyba.
O kurde. No proszę Państwa, o co chodzi? I które to? To po prawej, to po lewej? Tutaj. No dojazd do firmy to mają kurczaczek. Taki konkretny. Na zasadzie tylko nie tu, tylko nie tu, tylko nie tu, proszę, nie. Dobra, tak se stanę. O, to idę się dowiedzieć co i jak. Także do za chwilkę. Halo, halo, proszę Państwa, dotankowałem sześć litrów. Rezerwa zgasła, można jechać.
No, mamy czterdzieści osiem kilometrów. Nie chciałem ryzykować, bo jakiś korek czy coś i potem kurna mogłaby być jakaś lipa albo co. A tak to na spokojnie se przejadę. No i przy okazji sobie wparowałem w McDonaldzie, proszę Państwa, wparowałem sobie jedzonko. Big Mac wskoczył. <clears throat> Także sobie Big Maca zjadłem. No przed chwilą patrzę, a tu na, na przejściu dla pieszych, na, na przystanku autobusowym obok przejścia leżał wywrócony rowerzysta, starszy gość. Podjechała karetka i tak patrzę, wychodzi z karetki, dotknął szyi, pokręcił głową i zaraz dwa te motocykle policyjne podjeżdża-, podjeżdżały. Coś się musiało stać, albo pijany się przewrócił, albo ktoś go potrącił, bo stał samochód obok. Aj, aj, aj. Niedobrze się dzieje w państwie duńskim.
No i tak, proszę Państwa. szesnaście kilometrów. I wiem, że w niedzielę jadę w trasę, proszę Państwa. W niedzielę jadę w trasę, ale króciutką taką do Niemiec i z powrotem dwa dni może się wyrobię. Mówił dwa góra, trzy dni. Aj, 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 mogłem se tu zjechać w lewo. Hmm. Aj, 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 aj. Trudno. Nie myślisz, to masz. A chciałoby się powiedzieć, zamyśliłem się. <laughs> Oj. Nie zmieszczę się. Hmm. No to co, panowie i panie? Sezon piąty się skończył, zacznie się sezon szósty w niedzielę. Do zobaczynka, do usłyszonka. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, smacznego tym, co jedzą. Miłego wieczorku tym, co idą spać. I do jutra. Piątek, piąteczek trzynastego dzisiaj.
Korek, koreczek, korunio. Ale tu zawsze tak jest. No. Trzymajcie się ciepło. Pa, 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 pa. Jaka piękna jesień się robi. Zobaczcie, jakie ładne żółte liście. Prześlicznie. Jak liście. To taka mała dygresja. Pa!